Postój remontowy jest zawsze dużym wydarzeniem, ponieważ to jest wydarzenie, które w rafinerii przeprowadzamy raz na kilka lat, żeby rafineria bezawaryjnie i bez zatrzymań instalacje pracowały do następnego remontu. Prowadziliśmy pewne inwestycje, wymiany pieców na instalacji dwieście, także na tysiąc dwieście. Tutaj istotnie wzrośnie efektywność energetyczna. Stare piece o sprawności siedemdziesięciu kilku procent zamieniliśmy na nowe od sprawności powyżej dziewięćdziesięciu. To będzie skutkowało niższymi kosztami przerobu ropy naftowej. No myślę takim mniejszym może, ale spektakularnym jest przeniesienie sterowania instalacjami bloku paliwowego na nową sterownię. Druga sprawa to jest węzeł odzysku wodoru. To wiąże się z tym, że zwiększymy produkcję gazu L P G, natomiast wydzielimy ze strumieni tych lekkich wodór. No ale to będzie się dopiero efekty będziemy w roku dwa tysiące piętnastym konsumować. No i następną inwestycję naszą to przygotowujemy tutaj koksowanie, a to jest z kolei duże przedsięwzięcie. No i ono się już będzie, że tak powiem, efekty wykraczać powyżej, poza rok szesnasty, czyli poza już działającą w tej chwili strategię.